Daj głos. Co ja mam? Daj głos. Daj głos? Nie, to chociaż wskaż petardę. Jezus, ty się kręci. O, głodny, głodny, głodny. Ogon w górę, jest petarda, lecimy. Siemandero, czarne kciuki. Naturalne środowisko, las, jak sami widzicie. Nie ma grzebienia, nie ma wody gotowanej, <laughs> jak to niektórzy tam się zaraz pooburzali. Las, Deus. Jesteśmy z Krzysiem. Idziemy teraz po prawdziwe petardy. Idziemy po odznaki. Po odznaki, gdyż tutaj w tym miejscu jest taka prawdopodobnie historia. Ludzie, okoliczni mieszkańcy uciekali przed nadchodzącą Armią Czerwoną. No i zakopywali rzeczy, które mogły świadczyć o ich przynależności do nie bardzo wtedy korzystnego na czas wyzwolenia przez Armię Czerwoną do niekorzystnego systemu. Także ja już nie pitolę więcej, nie przedłużam, bo wiadomo, czego idziemy szukać. Coś trafimy, nagrywamy. Miłego seansu. No i pierwszy fancior. Pierwszy fancior, guziczek. Pod drzewkiem. Ach, co tam będę nad nim gadał. Guzik no may. Fajny był sygnał, fajny. Przy takim korzeniu, wiecie, mogło zawsze coś być ukryte. Ale to tylko wpada breneka. Tylko breneka ołowiana. No nic, lecimy dalej. Odznaki, odznaki. Monety, odznaki, srebra, szturmy. A mi się tu gołębie trafiają. Ptasie obrączki jakieś. Z jakiegoś okręgu, który wy oczywiście określicie. 19176 PL 16 FCI i tyle. Pozdrawiam wszystkich hodowców gołębi. Zobaczcie teraz na to, co trafiłem. Ja myślałem, że to jest jakaś zakrętka typowa, ale tu są... Jezus, to jest rolka filmu. Ty, Krzychu! Rolkę filmu od aparatu jakiegoś znalazłem i napisy niemieckie są. Kurde, ciekawe. Czy to jest współczesne, czy stare? Tak. To jest rolka filmu od aparatu. Ale jaja. O kurde.
O ja pitole. Ciekawe, czy to mogą być stare, czy współczesne. Czekajcie, ja może doczyszczę to. Nic chyba z tego nie uda mi się tutaj wyciągnąć więcej. Ale jeżeli ktoś na grupie jest, jakiś znawca fotografii, który by na przykład po tej naklejce na tej rolce mógł stwierdzić, czy to jest stare, czy współczesne i chciałby na przykład się podjąć, bo ten film chyba jest w środku. Nie będę go wyciągał. Jakby ktoś taki się znalazł, to chętnie, chętnie mu to odeślę. Może być całkiem mega fant, może być naprawdę coś fajnego. Adresy, Aquafoto, SA, to pewnie są adresy do jakichś tych może. No to z tego nic nie idzie rozczytać. Zmieniamy miejscówę. Ja cię nie wkurzam, fant na wejściu. Nastąpiła tradycyjna zmiana miejscówy. Już wam pokazuję. Pierwszy sygnał i już jestem zrobiony, no. Proszę bardzo. Żetonik folwarczny.
No, gratulacje.
Piękny, nie? <laughs> Ogryzek, bo ogryzek, ale jest.
Fajnie. No.
Ale jest piękny żeton folwarczny. <laughs> I już jest petardziunia.
Nie no. Nie no, szok.
Jest, jest wreszcie, nareszcie. To wariat, z czego on się cieszy. <laughs> Mam fenola, mam fenola. Pierwszy wypad od powrotu z Banicji na Tunezję. Jest kaszubska boratynka. Jeden fenolek. No i petardziunia. Teraz to już jestem zadowolony. No, jeden fenolek i już jest drugi fenolek. <laughs> Dwa fenolki mam <laughs> i jest petarda. Patrzcie, jaka to jest fajna ziemia w takim czymś. O kurde. Plażówka normalnie. Wychodzi harmonia, wychodzi harmonia. <laughs> Się śmieję z tego, bo mój serdeczny przyjaciel na ostatnim swoim filmie mówi: a dobra, harmonii nie pokazuj, nie pokazuj. A przy okazji to chciałbym was zaprosić do Mr. Lonego, bo dzisiaj akurat, no dzisiaj jest piątek, dzisiaj wlatuje chyba live konkursowy na kanale Mr. Lony. Do wygrania są mega zarąbiste nagrody, także wbijajcie na kanał Mr. Lony, nie pożałujecie tego. Zapraszam serdecznie. Oj, teraz kurczę, fajnie by było. Fajnie by było, żeby to było całe.
Fajnie by było, żeby to było całe. Ale niestety nie jest i mamy tylko taką zagwozdkę. Cóż to kiedyś mogło być? Nie no, śmietnik jest przeogromny. Śmietnik jest, wiesz, przeogromny. Tam Krzychu łazi. Ale wam powiem, że to jest naturalne środowisko Deusa. Naprawdę to jest naturalne środowisko Deusa, ta szybkość, w ogóle dźwięki, przemiatanie. No Deus na śmietnikach to jest to, o czym każdy metaloszukacz marzy, żeby mieć taką maszynę. Już mam kolejne cosik. I co my tu mamy? Kolejnego cosika. Kurde, mam srebro. Ha, ha, ha. Mam srebro. Mam srebro na 100%. Tak jest. To jest jakaś część talara. To jest jakaś część talara. Czekajcie. Naprawdę, dosłownie chyba z 3 lata nie miałem. Patrzcie. 24. część talara.
Gratulacje. Pięknie.
Piękne, co?
No.
Coś pięknego. Ale piękne srebro mi się trafiło. No kurde, Wolek. <laughs> A Krzychu mówi, weź tu kogoś zaproś. Dziękuję. Żółwolek, Krzysiu.
Gratuluję, gratulacje, gratulacje.
Dziękuję ci ślicznie. Dziękuję, dziękuję. <laughs> Ale banan, ja pitole. Jakie piękne srebero mi się trafiło. No ja jestem zrobiony na maksa dzisiaj. O, i z takich głębokich dziur i takie fanty się zdarzają. Bo to wiadomo, zdarzają, kurde, przeważają. Przeważają. No ale kopać trzeba, wiadomo. Kopać trzeba. Moniak to moniak. Moniak to moniak. Moniaka trzeba nagrać. No, a że to jest pyrylium. Pyrylium i to jest Anno Domini Skowronkowo-Bogucka 68. No to pozdrawiamy wszystkie 68 roczniki. 10 groszy. Tarari, w zaroślach my. Patrzcie, była sobie tubka, a obok tubki wyszło coś takiego, taka porcelanka. Tylko nie wiem, czy to też PRL jakiś, czy jakaś deutschlandzka. Totalnie nie wiem. A tu był dziwny sygnał. To był naprawdę dziwny sygnał. I chciałem go odpuścić. I kolejna zasada. Nie jesteś pewien, kop, kurę. A najlepiej kop wszystko. Nie, żartuję oczywiście z tym kopaniem wszystkiego, byśmy się zajechali. O kurde. Dwa fenigi cesarstwo. Ale taki dziwny sygnał dawał.
Cesarstwo czy Weimarek? Nie wiem, wezmę szczotkę. To nie są dwa fenole, to jest dyszka. Dyszka cesarstwo. O, 1902 chyba rocznik. Dyszka, ale naprawdę mówię wam, taki dziwny sygnał, ale nie odpuściłem. A Krzysiu tu z Rutusem śmiga. Miedziucha?
Tak mi się wydaje, że...
Ale ma ranty takie zdobione, nie? A, widać, ładnie.
Tak, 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 tak.
No masz, panie, fanciora.
Jest.
Jakaś obrączka, może i miedziucha. Jakaś może dziecięca, żółwolek, super.
Jest. I?
No i petarda. Nie, i najśmieszniejsze, że tu jest <coughs> stary dołek i pewnie ktoś zrobił taką głupotę, że coś znalazł i nie machnął obok, nie? A obok wyskakuje, proszę bardzo. Dawno niewidziane. Na parstunio. Piękny.
Super.
No.
I to kurczę był sygnał jak dzwon.
No, ładny. Tylko mówię, no ktoś po prostu nie robi tej starej zasady metaloszukacza. Znalazłeś, przemieć jeszcze raz. Ale petarda. Fajny. Naparstki lubię. Bardzo lubię znajdywać.
Czeka.
Dobrze, dziękuję. Muszę prąd zrobić w moim tutaj samochodziku. A uwierzcie, kto mnie obsługuje. Sam mistrz nad mistrze. Właściciel najlepszego salonu chyba w całej galaktyce, salonu BMW. Prawda, Marcin?
Dobrze, dobrze, nie przesadzaj.
Nie, no naprawdę. Auto Bawaria Luzino. Auto Bawaria Luzino. Jedyny salon, który naprawdę mogę polecić, który ma tak fachową obsługę samochodów BMW. Petarda. Szybko, na temat i bardzo tanio. Ty wyrocznio, moja kochana, tak? Dzisiaj ty byłeś naprawdę wyrocznią, nie oszukałeś mnie. Dobra. Zobaczymy, co wyjdzie z tej 24-talarówki. Jak sobie fajnym troszkę ją spryszczemy. Na chwileczkę tylko. No jest, widać, ale ja ją tutaj z 30 sekund podtrzymałem i to wszystko, nie mam czasu, żeby dłużej trzymać. Fajnie wychodzi. Oczywiście płyn konserwo ze sklepu Poszukiwacz EU. Polecam serdecznie. Całe zestawy do czyszczenia monet, do czyszczenia fantów. A ja na dzisiaj kończę. <laughs> Lecę robić barki. Lecę robić barki, bo dzisiaj dzień barków do robienia. Wypad, kurde, już dawno takiego fajnego wypadu nie miałem. Naprawdę mega fajne fanty, mega fajna przygoda. Znowu mega fajne, pozytywne towarzystwo. Krzysiowi jeszcze raz dziękuję za towarzystwo, za miejscówki. I co? Jedynie wam mogę powiedzieć, jak film się podobał, to wiecie, co macie zrobić. Zostawić subskrypcję, dać łapkę w górę, zostawić oczywiście taktyczny komentarz. I pamiętajcie, Kto się zna na fotografii, na filmach, na aparatach starych, na taki, dajcie znać, czy idzie coś z tego zrobić, jak ktoś by był chętny, oczywiście na priv poproszę i ta rolka z tym filmem leci do niego. Nara, do następnego, trzymajcie się, hejo.